Środa, 12 kwietnia, Marta Jureńczyk. Witam, zapraszam na informacje piotrkowskie. W dzisiejszym serwisie powiemy m.in. o tym, że rozpoczął się remont Stadionu Miejskiego, o kulinarnych przygotowaniach do świąt wielkanocnych oraz o sukcesach piotrkowskich kickbokserów. Rozpoczął się długo oczekiwany remont Stadionu Miejskiego Concordia w Piotrkowie. Pierwszy etap prac modernizacyjnych na murawie boiska to zerwanie i zmielenie zewnętrznej nawierzchni. W przyszłym tygodniu ma zostać posiana nowa trawa.
Przez kilka miesięcy na miejskim stadionie zawodnicy nie zagrają. Murawa boiska musiała zostać wyremontowana ze względu na nierówności. Obiekt nie dostałby weryfikacji piłkarskiego związku, a co za tym idzie, nie można byłoby rozgrywać meczów.
Firma z Poznania, która wygrała przetarg, w tym momencie już właśnie jest na boisku, już widzimy, że została spalona trawa stara, w tym momencie jest zniwelowany teren, jednak różnice w terenu były bardzo widoczne i bardzo duże. Później około 500 ton piasku zostanie przemieszanych z glebą, nowy zasiew perforacyjny i miejmy nadzieję, że już w wakacje będziemy mieć piękną płytę.
Remont murawy obejmie kilka etapów i potrwa kilkanaście tygodni. Prace, które obecnie trwają, zakończone zostaną w tym tygodniu. Później nastąpi wysiew trawy.
Panowie przewidują, że to jest około 8 tygodni, ale dajemy sobie gwarancję troszeczkę większą. Akurat będzie okres wakacji, więc po wakacjach z powrotem będzie można wyjść już na pewno na piękną trawę, ukorzenioną trawę, mocną trawę.
Boisko piłkarskie będzie miało wymiary zgodnie z przepisami FIFA: 105 metrów długości i 68 metrów szerokości. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to pierwsze mecze piłkarskie zostaną rozegrane jesienią tego roku. Działacze Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Piotrkowie wystąpili o organizację spotkania międzypaństwowego.
Planujemy rozegranie na tym obiekcie jesienią meczu reprezentacji młodzieżowej naszego kraju. Wystąpiliśmy do Polskiego Związku Piłki Nożnej. Mamy nadzieję, że otrzymamy organizację takowego meczu.
Karim Yumi pojawia się na placu gry w miejsce tego człowieka, który strzelił tę bramkę na 2-1, a więc Eliasa Andrzej.
Przypomnijmy, Piotrków Trybunalski był już gospodarzem meczu międzypaństwowego juniorów do lat 18 z Finlandią.
To miał powiedziane właśnie kilka minut wcześniej, żeby jeszcze dał gazu, bo za moment zostanie zmieniony.
Organizacja spotkania, które odbyło się w kwietniu 2014 roku, przypadła do gustu piłkarskiej centrali.
Tak też się stało teraz.
Po meczu z Finlandią uzyskaliśmy dużo pozytywnych opinii na temat organizacji tego meczu na Concordii.
Kapitalna bramka Jakuba Łukowskiego, 78.
Zresztą nie tylko ze strony Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale również strona fińska bardzo była zadowolona z przebiegu, z organizacji tych zawodów. No i dlatego też Polski Związek Piłki Nożnej Organizując mecze reprezentacji młodzieżowych, również bierze pod uwagę ten obiekt. Ja myślę, że po tej modernizacji, o której wspomnieliśmy, stadion ten będzie spełniał wszystkie wymogi licencyjne Europejskiej Federacji Piłkarskiej, dlatego też mam nadzieję, że takowy mecz, jak już powiedziałem, niebawem będzie na tym obiekcie.
Trwający remont nawierzchni na Stadionie Miejskim Concordia ma zakończyć się w czerwcu bieżącego roku.
Remonty trwają także na terenie Starego Miasta w Piotrkowie. Równocześnie wykonywanych jest kilka inwestycji, w tym długo wyczekiwane bulwary nad Strawą.
Tereny Podzamcza to obecnie gigantyczny plac budowy, pasaż dla mediateki, budowa i remonty kamienic, modernizacja ulicy Garncarskiej i w końcu bulwary nad Strawą. I właśnie dzięki takim inwestycjom Stare Miasto zyska nowe oblicze.
Obecnie wykonywane są prace przy korycie rzeki. Robotnicy wykonują rozbiórkę ścian. Prace aktualnie skupiają się na wysokości ulicy Garncarskiej, gdzie ma powstać most.
Bulwary to dopiero wówczas, kiedy będziemy przebudowywać ulicę Pereca, a to z kolei jest uzależnione od wyniku konkursu, w którym startowaliśmy w marcu, lutym tego roku i staraliśmy się o środki z Unii Europejskiej, więc myślę, że wyniki poznamy około czerwca, lipca i wówczas ta Pereca w trybie projektu i buduj na pewno ruszy. Natomiast teraz trwają prace przy modernizacji koryta rzeki Strawy. Obkładamy kamieniami te elementy żelbetowe, które wcześniej zostały zamontowane. Brakuje jeszcze oczepu i balustrady. Niezależnie od tego trwają prace przy fundamentowaniu mostu w ciągu ulicy Garncarskiej. Zostały zabite pale żelbetowe i betonowe i teraz na nich będzie powstawała konstrukcja przyczółków, a potem płyty mostu i na końcu roboty bitumiczne.
Rewitalizacja rzeki Strawy obejmuje rozbiórkę ścian i koryta rzeki. Te elementy zostaną wykonane na nowo. Ma pojawić się także ściana oporowa zabezpieczająca osuwanie się ziemi.
Staramy się, żeby te wszystkie prace zakończyły się w pierwszej połowie roku i żeby już później można było z nich korzystać.
Przebudowa koryta rzeki obejmuje około 400-metrowy odcinek od ulicy Wojska Polskiego do Alei Kopernika. Wykonawca ma czas do czerwca.
Mazurek, babka wielkanocna, a może sernik. Na wielkanocnym stole nie może zabraknąć tradycyjnych polskich wypieków. Sprawdziliśmy, co króluje na stołach i co sprzedaje się najlepiej.
Na wielkanocnym stole nie może zabraknąć tradycyjnych wypieków. Cukiernicy mają ręce pełne roboty, a na sklepowych półkach dominują mazurki, babki, makowce czy serniki.
Myślę, że to się troszeczkę zmienia i coraz więcej klientów przychodzi po takie nowoczesne rzeczy, ale jednak Polacy to tradycjonaliści i tutaj prym wiodą te ciasta tradycyjne.
Wszystko utrzymane jest zgodnie z tradycyjną recepturą. Nie brakuje tu naturalnych dodatków, bakali czy owoców. A jak powstaje mazurek?
No, na pewno na samym końcu wymagają troszeczkę dokładności, troszeczkę czasu na ozdobienie tego wszystkiego, żeby każdy fajnie wyglądał. No, mamy też swoją fajną taką recepturę z dodatkiem mąki orzechowej, migdałowej. No, myślę, że są warte polecenia.
Coraz większą popularnością cieszą się wyroby z czekolady.
Mamy galanterię czekoladową, produkujemy to naprawdę z bardzo wysokiej jakości czekolady.
Klienci zacierają ręce i robią zapasy, by w świątecznym koszyczku i na świątecznym stole nie zabrakło tradycyjnych słodkości.
W Miejskim Ośrodku Kultury przez 2 dni prezentowały się amatorskie teatry dziecięce i młodzieżowe w ramach regionalnego przeglądu teatrów amatorskich pod patronatem Teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi. Popatrzmy, jak młodzi aktorzy radzili sobie na scenie.
Scena, scenariusz i rola do odegrania to zadanie dla młodych aktorów okazuje się wcale nie takie trudne. Na scenie radzą sobie dobrze, a udowodnili to podczas przeglądu teatrów amatorskich. Pierwszy dzień zmagań to prezentacje teatrów dziecięcych, wystawiono 7 spektakli. Wśród grup znalazła się młodzież ze szkół podstawowych oraz grupy działające przy ośrodkach kultury.
Prezentowałyśmy występ pod tytułem Opowiem Ci bajkę.
I o czym on opowiada?
Opowiada o tym, że można się oddać w dziecięcy świat wyobraźni, który jest w ogóle inny od świata dorosłych.
Dzisiaj zaprezentowały się 4 grupy teatrów dziecięcych oraz 2 teatry młodzieżowe, uczniów ze szkół gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych. Udział w takim przeglądzie to możliwość spróbowania swoich sił na scenie oraz pokazania talentów, które szlifowane są przez cały rok.
Takie zajęcia na pewno budują pewność siebie. No i taką.
Co jest w nich fajnego?
Ogólnie uczymy się coraz wyraźniej mówić, głośniej, rozwijamy pasję na pewno, wyobraźnię.
Jurorzy byli zaskoczeni zarówno wysokim poziomem artystycznym, jak i tematyką spektakli. Młodzi ludzie radzą sobie na scenie bardzo dobrze, a podejmują w swoich działaniach artystycznych ważne społecznie tematy, chociażby buntu przeciwko zniewoleniu przez technikę. Najważniejsze jest to, że dzieci i młodzież uczą się teatru, a aktorstwo ich interesuje.
Fantastyczną sprawą, bo bardzo rozwija wyobraźnię i nie musimy być później aktorami, ale taka wrażliwość na innego człowieka, na problemy jest bardzo istotna. Nie zamykanie się tylko w sobie, ale właśnie otwieranie. Wiem, że to może być bolesne, niestety. Nawet myślę, że dla tych młodych twórców, ale z drugiej strony no, dotykają tego świata i chcą czegoś więcej. To chyba jest ważne. Rodzice no, muszą się trochę pomartwić.
Pierwsze miejsce w kategorii amatorskich teatrów dziecięcych zajęły Urwisy z Busoli pod kierownictwem Magdy Gumulec.
Na Piotrkowskiej Pływalni Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się Mistrzostwa Szkół Podstawowych. Z naszą kamerą szukaliśmy dziś następców Otylii Jędrzejczak.
W mistrzostwach wzięło udział 84 uczniów z 7 szkół podstawowych. Prawdziwą gwiazdą okazała się Wiktoria Kowalska, która wygrała wyścig dziewcząt z klas szóstych. Jej wynik 13 sekund i 32 setne to nowy rekord Piotrkowa.
To rodzice mnie zapisali, ponieważ chciałam się nauczyć pływać, no i jakoś to się ciągnie. Na razie nie chcę zrezygnować, ponieważ to kocham.
Pływanie cieszy się ogromną popularnością wśród uczniów szkół podstawowych, podkreślił Marcin Masiarek, kierownik zespołu krytych pływalni Ośrodka Sportu i Rekreacji w Piotrkowie.
Mamy bardzo dobrych, którzy na co dzień trenują w klubie pływackim. Oprócz tego ze szkołami przychodzą na zajęcia do krytej pływalni, także na pewno mamy bardzo zdolną młodzież.
W klasyfikacji drużynowej siódmych Mistrzostw Piotrkowa Szkół Podstawowych najlepsza okazała się dwunastka, na miejscu drugim uplasowała się Szkoła Podstawowa nr 16, a na trzeciej pozycji Zespół Szkolno-Gimnazjalny nr 1.
7 medali, w tym 3 złote, zdobyli zawodnicy Piotrkowskiej Szkoły Sztuk Walki Tom Center podczas Mistrzostw Polski juniorów i seniorów w kickboxingu w formule Full Contact, które odbyły się w weekend w Piotrkowie.
Na najwyższym stopniu podium stanęli Damian Roll, Robert Krasoń i Filip Karbownik. Imprezę tej rangi zorganizowano w Piotrkowie po raz drugi. Najlepsi polscy kickbokserzy rywalizowali w tym samym miejscu co przed rokiem, czyli w hali sportowej Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 4.
Taka była taktyka, żeby ją ładnie przechodzić, żeby unikać jej bijatyki, bo z tego bym nie wyszedł cało na pewno. To jest silny chłop, a po co się bić, skoro możemy tą walkę rozwiązywać na wiele innych sposobów. Na tym chyba polega inteligencja ringowa.
Oprócz Roberta Krasonia, Filipa Karbownika i Damiana Rola medale zdobyli również czterej inni nasi zawodnicy. Na najniższym stopniu podium stanęli seniorzy Kamil Dajwłowski oraz Daniel Dajcz, a także junior młodszy Jakub Klasztorny i junior starszy Piotr Szwed.
Fantastyczna impreza, fajna oprawa, coraz lepsza organizacja, wysoki poziom sportowy, także w tym roku możemy być praktycznie zadowoleni ze wszystkich aspektów imprezy. Cieszę się bardzo, że zawodnicy z Piotrkowa tak dobrze się pokazali. Finałowa walka Roberta Krasonia wspaniała, także no, pod każdym względem było w porządku. No, liczymy na medale międzynarodowe teraz zawodników, którzy na Mistrzostwach Polski się wyróżnili.
W klasyfikacji drużynowej najlepszym klubem w Polsce został KKS Sporty Walki Poznań.
Więcej sportu już za chwilę w magazynie sportowym. Ja dziękuję Państwu za uwagę i w imieniu Karoliny Paras już teraz zapraszam na piątkowe wydanie Informacji Piotrkowskich.
12 kwietnia w kolejnym wydaniu magazynu sportowego wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Piłkarki ręczne Piotrcovii zrobiły kolejny krok w kierunku utrzymania się w PGNiG Superlidze. W drugim spotkaniu fazy play-out pokonały KPR Jelenia Góra 34-22. O wygranej zdecydowała świetna pierwsza połowa w wykonaniu naszych szczypiornistek. W drugiej minucie wynik meczu otworzyła Tatiana Bilenia, ale był to tak zwany łabędzi śpiew drużyny Michała Pastuszko. Kolejne minuty należały do Piotrcovii, która w szybkim tempie powiększała przewagę bramkową. W 15 minucie było 10-5, a po pierwszej połowie Piotrcovia wygrywała aż 20-8. Szkoleniowiec gości próbował rotować składem, ale na niewiele to się zdało. Świetne zawody rozgrywała bramkarka Daria Opelt. Po przerwie Piotrcovia szybko dobiła swojego rywala. W 37 minucie było 24-8 i stało się jasne, że KPR nie ma już szans na wywiezienie punktów. Później gra się nieco wyrównała, ale było to efektem tego, że nasz szkoleniowiec Rafał Przybylski dał odpocząć swoim podstawowym zawodniczkom. Ostatecznie Piotrcovia pokonała rywala 34-22 i wygrała swoje drugie spotkanie w fazie play-out.
Wszystkie mecze teraz są dla nas na wagę złota. Punkty potrzebne jak tlen, więc cieszymy się ze zwycięstwa.
Myślę, że ten mecz rozwiązał się po pierwszych 30 minutach, bo tam był wynik, no, u nas dużo tych bramek było, a przeciwnik rzucił nam 8. Także bardzo dobre, bardzo dobre zawody, zarówno w ataku, jak i w obronie. Natomiast w drugiej połowie wdarło się takie rozluźnienie i co mogę mieć pretensje jedynie dzisiaj do dziewczyn, to to, że w przewadze chyba dostaliśmy 2-0. Przegraliśmy ją 2-0. To się nie może w przyszłości powtórzyć.
No to jesteśmy na innym etapie, tak? Piotrkowa ma bardziej wyrównany skład, 14 równych zawodniczek. Ja muszę kombinować i grać juniorkami praktycznie. Także no szkoda tego początku, naprawdę. A wiadomo, że jak się wygrywa 12, to już można odpuścić, tak? Ale momentami ta gra w pewnym momencie sprawiała problemy.
Kolejny mecz nasze szczypiornistki rozegrają na wyjeździe, zmierzą się z KPR Gminy Kobierzyce.
W ostatnim meczu sezonu zasadniczego męskiej PGNiG Superligi szczypiorniści Piotrkowianina pokonali po dogrywce KPR Legionowo 29-26. Mimo wygranej zespół Dmytro Zniczuka zakończył rozgrywki na ostatnim miejscu w grupie pomarańczowej. Wynik meczu otworzył Adam Pacześny, a chwilę później prowadzenie gospodarzy podwyższył Marcin Tusz. KPR szybko jednak wyrównał po dwóch trafieniach Tomasza Kasprzaka. Rezultat pierwszej połowy cały czas oscylował wokół remisu, a do szatni obie drużyny zeszły przy wyniku 10-10. Po zmianie stron znów dwie bramki rzucił Piotrkowianin, ale KPR nie dał gospodarzom zbudować bezpiecznej przewagi. Mało tego, w 51 minucie wyszedł na prowadzenie trzema trafieniami 19-16. Piotrkowianin nie dał za wygraną. W 55 minucie po rzucie Orfeusa André było 19-19, a po 60 minutach notowaliśmy kolejny remis 22-22. Dogrywkę lepiej rozpoczął Piotrkowianin. Dwa razy bramkarza z Legionowa pokonał Sebastian Iskra i tej przewagi nasi zawodnicy już nie oddali. Wygrali ostatecznie 29-26.
Chcieliśmy właśnie na koniec tej rundy zasadniczej pokazać się jak z najlepszej strony, powalczyć przede wszystkim ze swoimi słabościami, bo jednak ta psychika trochę podupadła po tych przegranych meczach. I sądzę, że pokazaliśmy charakter i udowodniliśmy, że jeszcze nie trzeba nas skreślać z tej ligi.
Drugi raz w tej hali była dogrywka. Pierwszą przegraliście, teraz na szczęście zakończyła się zwycięsko.
Tak, cieszę się, bo brakowało trochę sił w środku obrony, ale chłopaki wytrzymali bardzo dobrze w bramce poodbijanej. Mamy trójką do przodu.
Super, że udało się tą dogrywkę wygrać i naprawdę zejść po dzisiejszej rundzie zakończonej rundzie zasadniczej zwycięstwem i miejmy nadzieję, że to nastawi nas no, na lepsze granie o Puchar Ligi.
Dla ciebie bardzo ważne spotkanie, mogłeś sobie wreszcie pograć wiele minut, bo w pierwszym meczu grałeś kilka minut, dzisiaj właściwie całe spotkanie.
Tak, to prawda, no tutaj podziękowania dla trenera, który postanowił mi dać troszeczkę więcej szans, żeby po tej kontuzji się odbudować. No myślę, że w jakiś sposób udało mi się tutaj razem z obroną przeciwstawić się atakowi zespołu gości i myślę, że się no, nie zawiódł.
To gratuluję chłopakom, że naprawdę walczyli jak nigdy, można powiedzieć. W licznych meczach tylko było widać, ale dzisiaj naprawdę oddali dużo zdrowia, tak. To, co wygraliśmy, te punkty już i tak nic nam nie dają, ale przynajmniej satysfakcja i swoje pocieszenia tego, że wygraliśmy u siebie, tak.
Dużo pozytywów tego meczu, bo przede wszystkim dobra gra w bramce Marcina Schodowskiego, któremu dzisiaj dałeś szansę właściwie wykazania się przez cały mecz. No i to, że zespół w 45 minucie nie stracił dystansu, musiał gonić i dogonił rywala.
Tak, bo wyszło było założenia przed meczem, że będziemy z każdej piły, można powiedzieć, ciągnąć kontratak szybki. Ale na początku drugiej połowy to coś stali chłopaki, później powiedziałem, żeby znowu zaczęli biegać. I to poskutkowało.
Piotrkowianin nie zakończył jeszcze sezonu. 6 drużyn w kwietniu i maju rywalizować będzie w tak zwanym Pucharze Ligi. Wezmą w nim udział zespoły z miejsca 6 i 7 w grupach pomarańczowej i granatowej oraz dwie drużyny, które odpadną z walki o ćwierćfinały play-off. Coraz mniejsze szanse na utrzymanie w czwartej lidze łódzkiej ma Polonia Piotrków. W meczu 24. kolejki zespół Roberta Grzesiuka przegrał z Andrespolią Wiśniowa Góra 0-3. Od 41. minuty Polonia musiała grać w osłabieniu po czerwonej kartce dla Tomasza Wrony. W drugiej połowie Andrespolia strzeliła 3 bramki. Pierwsza z nich padła po dość łatwym strzale Romana Periżoka. Błąd popełnił bramkarz Filip Błażejewski. Periżok strzelił także drugą bramkę w 79. minucie po indywidualnym rajdzie prawą stroną boiska. Wynik spotkania ustalił były zawodnik Polonii Michał Polit.
Nie, no fatalny, fatalny mój błąd. No, piłka szła, powinienem wyjść przed słupek i zaatakować piłkę. Jeszcze był rykoszet od słupka i totalnie mnie zaskoczyła. No, biorę całą odpowiedzialność za porażkę biorę na siebie.
Graliśmy w dziesiątkę, sędzia popełnił błąd, tak nam się bynajmniej wydaje, bezpośrednio dając Tomkowi Wronie czerwoną kartkę. Myślę, że ten faul nie był z dużym impetem i tym bardziej na czerwoną kartkę. Więc to ustawiło całą grę na później. Widać było, że tej jednej osoby nam brakuje, że ciągle jest kogoś za mało z tyłu. W pewnym momencie powiedzieliśmy przy 1-0, co mamy do stracenia. Wpuściłem drugiego napastnika, zagraliśmy na trójkę z tyłu. Albo trafimy na 1-1, albo przegramy ten mecz 2-0. Przegraliśmy więcej, bo przegraliśmy 3-0, ale walczyliśmy. Przede wszystkim widać było, że walczyli chłopaki i byli zdeterminowani.
Polonia nadal zajmuje ostatnie miejsce w czwartej lidze łódzkiej. 14 kwietnia rozegra wyjazdowe spotkanie 25. kolejki ze Zjednoczonymi Stryków.